Tacosy z wieprzowiną tak mięciutką, że sama się szarpie. Karkówkę wieprzową nacinamy, doprawiamy ją z obu stron solą, wędzoną papryką, kuminem, świeżo mielonym czarnym pieprzem, dokładnie ją nacieramy i obsmażamy na złoty kolor. Przekładamy do naczynia, dodajemy sok z 2 limonek, 2 laski cynamonu, 3 liście laurowe, 5 posiekanych ząbków czosnku. Zalewamy to wodą lub bulionem, gotujemy w szybkowarze pod wysokim ciśnieniem przez 1,5 godziny. Mięsko przekładamy do miski i szarpiemy, dolewamy trochę bulionu i mieszamy. Ananasa kroimy na kawałki, do blendera wrzucamy pomidory, cebulkę, czosnek, papryczkę chili, sok z limonki, dużo kolendry, sól, pieprz i kumin. Blendujemy na gładko i mamy salsę. No i robimy tacosy. Mięsko podpiekamy pod grillem, układamy je na placki do tortilli, następnie kawałki ananasa, salsa, pikle z cebulki, kolendra, limonki i gotowe.